Bo On jest tym, który czyni rzeczy niemożliwe. On jest tym, który zbawia. On jest tym, który ratuje. On jest tym, który smutek zamienia w radość. On jest tym, który pustkę zamienia w pełnię, zamienia w obfite życie. On jest tym, który zabiera wszelki ciężar, wszelką chorobę, wszelki ból i smutek. Kiedy my naprawdę otwieramy przed Nim swoje serca, kiedy nie kombinujemy jak konie pod górkę, tylko mówimy naprawdę szczerze jak jest. Kiedy tak jak potrafimy, mówimy szczerym sercem: Boże, zgrzeszyłem, Boże, zagubiłem się, Boże, ratuj mnie, Boże, zbaw mnie. Kochani, dzisiaj jest dzień, kiedy możesz doświadczyć Bożej łaski, kiedy możesz doświadczyć zbawienia, kiedy możesz doświadczyć uwolnienia, kiedy możesz doświadczyć, jak Chrystus zdejmie ciężar z twego życia, ciężar grzechu, przekleństwo, które diabeł nałożył na ciebie. Dzisiaj możesz tego doświadczyć, kiedy zawołasz do Chrystusa szczerze swoim sercem, a jak nie wiesz jak, to podejdź do mnie, a ja będę się modlił z tobą, aby kajdany diabła pękły w twoim życiu i abyś mógł doświadczyć nowego życia, mógł doświadczyć prawdziwej wolności, prawdziwej radości, abyś mógł naprawdę żyć nowym życiem, które Chrystus obiecał każdemu, kto uwierzy w Niego, kto przyzna się do swoich win i kto wyzna Go jako Pana i Zbawiciela. Zachęcam Ciebie, drogi przyjacielu, abyś wyznał Go jako Pana i Zbawiciela i abyś zwrócił się do Niego całym swoim sercem, by wszyscy